O Boże.
Eee.
<laughs> Halo, halo, cześć, dzień dobry i witam was w kolejnym odcinku z Rocket League.
Debilu!
A ze mną debilu Tanas
Jak ja zawsze jestem na odcinku, cześć.
i debilu mister Adamo piętnaście. I jestem też ja, debilu Greenu.
Siema!
osiem siedem.
osiem siedem, tak, musiał, do, musiał od razu sprzedać wszystko.
Jedź.
Może nie sześć dziewięć.
<laughs> sześć dziewięć? To to po odcinku, ok?
<laughs> Zapytam się, czy mogę.
<laughs>
Już czternaście.
Czy dostanę pozwolenie.
Na sześć dziewięć? Myślę, że to mogłoby przejść.
Przejść to na pewno przejść. Nie,
<laughs>
Dobra.
dobra, weź, bo...
Dwa boty po drugiej stronie.
Kurwa. Zaczyna się robić.
Ty, ja wydaję odcinki o ósmej, weź, bo ja będę musiał zmienić godzinę emisji.
O Boże, myślałem, że to w ramkę leci. <laughs>
Ty, odkręciłem się od piłki! Weź to wybij! Nie wierzę, od, odkręciłem się po prostu od piłki zamiast ją uderzyć. Dobra, pozdro. To wszystko przez te sześć dziewięć.
Dobra, przepraszam.
O Boże.
Jak to zbiłem z tropu.
Tu nie ma boosta.
Mm.
Nie zapomnę kiedyś z kuzynem, tu nie ma boosta. Jaka kapusta?
<laughs> Jak to wrzuta. R.
Oj.
O nie, to...
<laughs> O, nie wierzę!
O Boże, Matko Boska! Co to był za strzał?
<laughs> Chciałem to odbić od ściany, nabiło się.
Ja też to chciałem odbić, patrz, patrz.
Patrz to.
O Jezus.
Jep. <laughs> sto trzydzieści sześć kilometrów na godzinę wyjebaliśmy piłkę do własnej bramki.
Jedź, Czesiu.
Dobra, jadę.
Chodź do lewej.
To masz prawa.
Adam.
O Boże, ta piłka by ich jeszcze minęła.
No, mnie minęła.
Dobra.
Porobił. Włożył to. Hm.
Sorry.
No, to dobrze, że ja się zebrałem na odcinek, mówię z Tanasem tylko do własnej.
Dobra, tam się na, na nosku przejechałem.
Chyba cię. Ostatnio gościu czternaście bramek. Hm.
No pamiętam, pamiętam ten odcinek. Kto oglądał tamten odcinek, jak
Ja dzisiaj
Dostaję łapkę w górę.
oglądał, to może zostawić łapkę w górę.
oglądałem do obiadu, jadę.
Oj.
Nie wierzę, ten mały karakaniec musiał już tu być po boosta.
Oj, ale boom.
U, widzieliście to?
Mhm. A to widziałeś?
No. Hm.
Zajebiste, nie?
Normalnie.
No ja to poleciałem.
A nas? A nas, debilu! <laughs>
<laughs>
Macie pustą bramkę.
Tak, ale źle to uderzyłem i nie wejdzie.
Ty!
A, a Tanas stoi na środku, no.
Słyszycie mnie? Kurwa ty! Pokażę, że internetu nie mam.
<laughs>
Jakie bramkę już strzeliłem. Adam się w kółko kręci. Adam się w kółko kręci, gościu.
O Boże.
Jak ja już bramkę strzeliłem.
No serio, Pagrina na plecy wyjebał.
Hmm. To wyjdź lepiej i wejdź jeszcze raz.
No, mamy bota.
Ale pa gościu bączka kręci.
Jak nie ma, mamy bota, cię tu nie ma, gościu.
Co to jest, ty?
Aj, szkoda.
Jezu.
Bot, strzelaj.
Ale beka, ty. Nie wbił nikt?
Nie, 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 jeszcze nie.
Dobra, wbijam.
Spoko, jesteś, jesteś z powrotem z nami.
Pa za bota wchodzę, pa co?
<laughs> Rezerwowy zszedł.
O kurwa, to nie ta
O, Tanas,
<laughs>
bramka.
co ty zrobiłeś?
Obroń!
Ale to by nie wpadło nawet.
Nie wiesz.
No ale by się odbiło i bym dobił, no.
<laughs>
Uj to.
O Boże, porobiłem sobie taką akcję, a Tanas mi zapierdol.
Pomyliło mi się na to.
Nie, dobra.
Obronię z przeciwnikom bramkę, no to po co?
Dokładnie, ale to już kiedyś Bolek ci to zrobił.
Tak.
Pamiętasz, Adaś?
No właśnie, a czemu mi? Co ja takiego wam zrobiłem? Że ja słabo gram w tą grę.
Nie.
Raz na ruski rok strzelę bramkę.
Macie, macie, macie.
Nie trafiłem.
<laughs> No.
<laughs>
<laughs> Za bardzo skręciłem.
Nie trafili, kurwa. Uj.
Kurwa. Masz.
O, ale wsadził od poprzeczki do bramki.
A, weszło.
Jak dziadek babcia.
Ja, dobra. Jak tu chyba wszystko wsadzane było.
Mm, bo wkładam go.
Ale to było dobre, ty.
piętnaście.
Patrz, nie mam tego. Mówię, co jest do chuja? Mówię, pewnie zaraz puści, nie? A tu... A tu...
No i ten musiał przyjechać.
O Boże.
A mu wystawił.
Ej, on na własną bramkę zasuwa.
Nie wiem, po prostu... Aha, wyszli.
Aha.
Aha.
A ja Greena goniłem już.
<laughs>
Zajebiście.
Dobra. Nie wiem, co, co to był za mecz, ale był fajny.
Zróbcie tak, takie kozaki, jak ja.
Dobra, daj ready, lepiej zrobimy szybciej. Ty to to nas konkretno czterdzieści punktów.
Kurwa, przecież biłem dopiero do chuja.
Ja pięćset, pozdro.
<laughs>
Pa znowu mi wyjebało, ty, przez chwilę.
Było...
Co jest? Pa wyjebało.
No nie macie, weź Adaś go zaproś jak możesz.
A pierdolę. Gdzie mnie nie ma?
Nie?
No w poczekalni z nami.
No jak nie?
Mm. Gdyby nawet... A nie, dobra jesteś.
Go nawet w
Zaproszenie masz.
Ja pierdolę, co to jest?
internecie nie ma.
Włączaj grę.
Już
Gierka.
Przecież jestem już.
daję, daję.
Jaki żal, ty.
Nie no, dobre, dobre, nie dymy.
O, rangi kawa ma najlepsza na T S-ie. <laughs>
<laughs> Ten teraz rangę T S A.
Jo.
<laughs>
Teraz nie będzie, teraz nie, nie będzie płakał, że jakiejś rangi nie ma. <laughs>
Nie.
Jo, teraz chyba wszystkie.
Dostał wszystkie.
Chciałem mieć rangi, dostał wszystkie.
Aha, piłka mnie zrobiła wuja.
Nieważne, że tam pięć rank, pięć rank mu się gryzie ze sobą i nic mu to nie daje, ale co tam, nie ma.
Wow.
Cicho.
Macie pustą.
Masz pustą.
A nas dokończ to.
Ciągnij to.
Ciągaj, ciągaj.
Ej, to prawie jak po, po chińsku albo po jakiemu koreańsku, nie? Ciągaj, ciągaj!
<laughs> Ciągaj, ciągaj.
<laughs> Nie?
Pij, bracie, z wszystkich sił.
Nice shot, no, nice, nice, nice shot. Jadę, jadę. Ja, ja zacznę.
To jedź.
Sam sobie powiedział.
Hm.
Pa, pa, i jebnie.
Tak, jeździł w Rockecie, zabrali mu prawko.
O Boże. <laughs> Jeździł po ścianach.
Wymienił opony w Rockecie, wyjebali mu kurwa silnik.
Ale, ale, Aleksandra.
Nie zdążyłem.
Ale, ale, ale ładna.
<laughs> Jak zajebał.
Eee, będzie tylko bramka? Nie, szkoda.
Tanas wrzuci będzie.
Ale, ale ładna.
Aha. Adaś leci.
O mały, o mały, o mały włos.
<laughs> Poleciałem. Kurwa, jak oni się biją, dobra.
Jak mnie tam nadziali na siebie.
Uważajcie, uważajcie. Nice. Ciągnij, ciągnij to. Hm.
Ciągaj!
O Boże!
<laughs> Tanas pociągnął.
Ja cieszynkę robiłem, ty!
Pustą bramkę zostawił. O Boże, co oni tam robią?
Nie wiem, ja tam bym to wybił, ty.
O Boże.
Właśnie nie wiem, o co chodzi.
Zostaw tak. No wyjebał mnie. Po busta jechałem.
To nas jebni.
Czekaj kurwa, bo ich tam cz- czterech było chyba.
Macie pustą.
Nie trafiłem, kurde.
Ja też.
Muszę się oduczyć tego obracania w...
Dawajcie, bierzcie to.
Nie, nieważne.
Zajebał mi boosta, niech to.
Ale przerzuciłem. Ale będziemy mieli, coś czuję bardzo fajny.
O Boże.
Masz Tanas. A to Adaś, wrzuć. Albo nie.
Nie, musiałem się odkręcić, więc... Sorry, sorry, przepraszam.
Aha.
Gdzie, kurde?
Dopiero fundamenty kładą. Jebnij. Dobra. O Boże, sorry. Gol.
Uj.
Zobaczyłem.
No i chuj.
No, też to zjebałem.
Meine wielbłędy.
Tam taka zdyma była, że chuj.
To nie był twój błąd, to był twój wielbłąd.
No mówię, wielbłędy.
Pobujały, patrz, ten nie trafił, ten nie trafił. Mówię, ten też pewnie nie trafi.
Ja przeleciałem, wiesz, żeby tylko tak, bo wiedziałem, że i tak mi tego nie zablokuje. Dobra, jedź.
O, ale cię wy, wy, wykujwał.
Jak? O, no właśnie, to mnie to porobiło trochę, nie powiem.
Uuu, on też nie.
Ło.
Mamy, mamy bramkę, bramkę.
Jak to Tanas autorem tej bramki? Tanas, masz internet, bo bramkę strzeliłeś.
Mam.
<laughs>
Cześć, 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 ja.
Ej, ej, ej. Ale wiecie, jaka jest beka?
Jak ja bramkę strzeliłem i...
W tamtym meczu ja dwie, teraz Tanas dwie.
Jedź.
Mm.
I znów ma ktoś czterdzieści punktów z nas.
No teraz to ja.
O kurwa.
To w trzecim meczu ja będę miał. O, o, ale blok.
Nie? Myślisz, że tak będzie? Że ja się dopiero w trzecim meczu odpalę?
Myślę, że tak by było najlepiej.
O Boże, <laughs> co mi zrobili, ty?
O Jezu, co ja skoczyłem?
O.
O Boże, co się odbiła ta piłka.
Boże.
Nie mam boosta. Wybiję. Dobra, tyle mogłem.
Dobrze, podskoczyli.
Wrzuć, wrzuć, wrzuć.
Jadę tam po boosta. O, to mój Facebook jak coś, ludzie, to nie wasz.
Szkoda, że nie ma co. Gol!
Ej, znowu mi Facebook się odzywa. To mój Facebook, przepraszam, zapomniałem go wyłączyć.
Tak.
To moja bardzo wielka wina, to nie do was.
I to jeszcze... To jeszcze P W.
Ty!
Co?
To kogoś dobrze poniosło. Północ on mi P W na Facebooku wysyła. Ja pierdolę. E, pada mi wyjebało przez tego Facebooka. O, już nie, już jadę.
Szkoda, że nie miałem boosta.
Nie, znowu nie jadę. Ej, no znowu nie mam pada, czekajcie. O, teraz już mam.
Okej. O Boże.
Pa, pa, pa. Boże, co zrobili?
Jebnie.
Dzięki!
<laughs>
Dzięki, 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 dzięki.
Dobra, mam dziewięćdziesiąt punktów, nadal więcej od Tanasa, więc easy.
Jak więcej ode mnie?
W pierwszym odcinku, w pierwszym meczu miałeś czterdzieści.
<laughs>
Wyjebał mi pada.
Ale gości, ja, ja wbiłem w połowie meczu.
To się nie liczy. Miałeś czterdzieści punktów. <laughs>
Pierdalać.
E, boost.
Za nisko. Małysz też tak mówił.
Walnął mnie gościu w dupę i zgarnąłem mu boosta sprzed ryja.
Boże.
No to, to jest konkretne uderzenie.
Oj! <laughs> Obróciło mnie w powietrzu za bardzo.
Oj, oj.
Oj, oj, plecy mnie swędzą, gościu.
Tanas do końca, do końca.
Dawaj.
Aje. Moja. O, ale mnie zblokowali wszyscy tutaj.
Ale zdymat.
Boże, super.
Pokaż im Green, kto rządzi.
No nie, nic nie... Kto, kto tam tak ścianę poleciał?
<laughs> Ja. Ja.
<laughs> Ja pierdolę, jak wyjebał.
<laughs> Cicho, kurwa.
Jak on leciał chyba przez całe boisko, żeby tak wyjebać w tą ścianę.
Cicho. <laughs> No.
Odkleiła się. Kurwa.
<laughs>
No weź.
No, no chyba nie, ty. Jak mnie zgarnął, ty.
Wybiłem.
Sorry. Patrz, patrz, patrz.
Ty, co tu się dzieje? Jakie loty dzikie.
Ale mi odbiło się prosto w kamerę.
Pa dwa boosta, pa.
Pa, bramka.
Nie, a jednak. O,
Grina,
<laughs>
Czesiu.
jaka grina moja kurwa powinna być.
Dobra, dwieście pięćdziesiąt punktów.
Chuja moja, ja ją... Patrz to.
No patrz. No, no to się ode mnie odbiło przecież.
<laughs> Chuja, ty w moje koło żeś trafił.
Ja pierdolę, niech cię chuj szczeli kurwa. Asysta dostałem chociaż, bo nie wiem sam.
Jedziecie.
Jedź tam.
<laughs> Asystę masz.
Jadę. Patrz.
Nie wierzę, co ty, co za odcinki ostatnio tego Rocketa.
Bekowe. Czekaj, patrz, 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 patrz.
Mm, czyli prawidłowo.
Aj, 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 aj. Dobrze wymyśliłem, że oni tam pójdą, ale...
Mm.
Łe, poszli.
No patrz. Mi się wbił tam.
Poszli, przyszli.
E.
I mamy bramkę, proszę państwa.
No, nie zdążyłem.
O. Jak mi zabombił samochód jeszcze. Będzie to widać?
Ej, jak to jakaś pod, podróbka Dawidka, dziewięć dwa dwa dziewięć. Znaczy dziewięć dwa dziewięć.
dziewięć dwa dwa dziewięć.
dziewięć dwa dziewięć.
dziewięć.
Jedna dwójka mi się dodała, przepraszam.
Jakby było dziewięć dwa sześć, to już w ogóle byłaby podróba chuj.
Nie. Jak to pewnie jego chiński zaginiony ten brat bliźniak.
Poleci. Jo.
Nie wiedziałem, że on miał brata.
Z jedynkami.
No mia, ma brata z jedynkami nawet.
No wiem, wiem. Jednego zawsze.
Kaniki ciła.
Kong ciun cią ha.
O! U!
Lecimy jak ptak do własnej bramki.
Się zastanawiałem, czy zdąży ten, czy oni tego nie odbiją. Tak sobie poleciałem w którymś momencie. No dobra, no to możemy jeszcze polecieć trzeci i będzie fajnie. Ej, co to było? A, level up, dobra.
Level up.
Mm, normalnie, dostałem level up. To jestem już lepszy o jeden level.
Dobra, jest fajnie.
Kawa traci rangi.
Jo, zaczyna się. Bot muzyczny też.
No, ja, ja wiedziałem, że to tak się skończy.
Zarejestrowana też już nie jest.
Jo.
<laughs>
<laughs>
Dobra, i teraz nie.
W teamie też nie jest już. <laughs>
Tak.
Tibie też już nie gra.
O, zarejestrowany tym bardziej.
Farminga też.
O, w deszcz gramy.
Teraz jedź.
Arczustka też nie gra. W Rocketa też już nie gra.
Dobra, fajnie. W pierwszym byłem pierwszy, w drugim byłem drugi, w trzecim muszę być trzeci. Żeby
No, zobaczymy.
meczykom stało się zadość.
Ojeju, co ja zrobiłem, ty? Nie trafiłem na padzie w przycisk.
Wiedziałem.
Sam zabombił bramkę.
<laughs>
Zajebiście.
Tak.
A ja tak specjalnie mówię, żeby tylko ją nie wbić tu niechcący.
O, o Boże.
No.
A ja ten, ja chciałem ją odbić od tego. Patrz, chciałem idealnie od tego słupka wybić tu i biłem.
Tak, tak, tak. Mhm.
Mm, dobra, what a save.
Jedź nas.
Dobra, no zrobimy.
No nie.
Oj, szkoda.
Ty, to nasze zablokowałem, wpadł na piłkę. <laughs>
No chyba wy, jakbyśmy wygrali wszystkie trzy mecze, to już w ogóle na propsie jesteśmy.
No czekaj na razie. No jedną bramkę mamy, co chcesz.
Szkoda, że on odbił to.
O Boże, jak mi zabombili, ty.
Nie, nie wezmę tego, za mało boosta.
O! Ja w ogóle odpuściłem ten lot i żałowałem.
Ty, ten to wziął.
Tanas. Kończę.
Jakiego boosta dostałem, ty, o kurwa.
Jak mnie wybombiło, tu czekaj, ląduję.
Dawaj, dawaj, dawaj.
No nie, za mało, zero boosta, fuck.
Ja byłem pod piłką już naprawdę, żebym ja to... Ale mu wjebałem się.
No i wszystkie boosty zabrali. Mam.
Jebnij.
Ale mi wyjebał od razu.
Pusta brama.
Nie trafię, kurwa.
Bramka. Nie trafi, nie.
Słupek.
Widział w słupkach.
No jeszcze odbi odbił to. Raka. Czesiu, Czesiu, Czesiu! Pięknissimo Biavella!
Jak my tutaj idealnie składną akcję zrobiliśmy. Tutaj Tanas.
Troszeczkę jak Real Madryt wczoraj. Ja to podbiłem.
No, ładnie, ładnie wczoraj było.
Pusta bramka. Dziękuję, dobranoc. Porobieni.
Karnego pendraka zostawił.
Na razie jestem ostatni.
<laughs>
Ej, na razie jestem ostatni. To dobrze wróży.
Dobre, dobre.
Oni dobrze już grają, już umieją latać. Umieją przy tym też...
Jak z nim graliśmy przed chwilą.
O Boże. E.
Yes, save! What a save!
Jak mnie trafił tam gościu.
<gasps> Czemu tak mocno?
O Boże, przerzucił.
Aj.
To byłoby w okienko, gdyby trochę lżej było. Porobię to sam akcję składną. Szkoda. Ale jedno.
<laughs> Patrz, patrz, patrz.
Ładna piłka będzie. A, trafił. Liczyłem, że on tego nie trafi jednak, a tutaj taka niespodzianka, taki surprise.
Jak mi przedarł przed samochodem, ty.
Ciuplaj, motherfucker.
Wow.
Szkoda. Boże, Tanas i ja pojechaliśmy do tego samego. Gol.
No kurwa, ja to
Dzięki.
Nice.
trafiłem do chuja.
Ja, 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 da, da,
<laughs>
To źle wróży, jestem kurwa ostatni.
da, da, ja, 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 ja. I znów jestem pierwszy, kurwa.
To źle wróży jestem.
Byłem ostatni.
Nieźle, nieźle.
Jak mi się wjebał tu kurwa.
Nie, to ty się wyślizgałeś, chciałeś.
Się, się chciałeś się zjebać się?
Wódkę, a zakąskę.
Jadę.
No ja nie. <laughs> Ja się cofłem.
No i ty. Widziałem właśnie.
Samobój kurwa.
Nie. Ariel hit. Boże.
Aha, jaki fart ty!
<laughs>
Uuu,
No co to było? Patrz jaki fart.
Jesteś ostatni może,
Ja
Boost mi się
tak?
pierdolę.
skończył, patrzcie to.
Jaki fart, patrz to.
Lecę, koniec boosta.
<laughs>
Jep.
<laughs>
Pa, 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 pa
Pojebało? No i jestem
Wyszli. <laughs>
i Tanas ostatni, Tanas jest ostatni, je, je.
ostatni.
No dobra, Tanas w jednym... Ej, pierwszy jestem.
Nie jestem, nie jestem ostatni, kurwa.
Tak.
<laughs> Nie widać mnie.
Dzięki, ten spierdolił.
<laughs> Ale tu jesteś ten.
<laughs> Wyjebał od razu w niebo.
Ty jesteś pierwszy tutaj.
Tak. My wam serdecznie dziękujemy. Ja was bardzo serdecznie zapraszam na kanały chłopaków.
Nie jestem ostatni. <laughs>
Także życzę wam miłego dnia, takiego poniedziałku, jakiego byście chcieli. I cóż, słyszymy się w kolejnym odcinku już niebawem. Elo, elo, ludziska.
Debile, siema.
Hello.